Przy okazji Euro dwa tysiące szesnaście były tak zwane fusy. Jędza, Mąka, Glikson, Grosik, który jest tu nadal. E, I ta ekipa naprawdę trzymała grupę w dobrej atmosferze. Zapytaliśmy dzisiaj reprezentantów, kto taki dzisiaj trzyma atmosferę w drużynie. Co więcej, zastanawiamy się też, kto z tej kadry odpadnie, kto będzie w tej teoretycznie najgorszej trójce według selekcjonera, ale jak słyszymy, atmosfera jest dobra, głównie o tym będzie ten materiał. Atmosferyć w tej drużynie, bo chłopaki mówią, że Bułka, Sebek Mila mówi, że bardziej ta starszyzna. Kto tu nakręca stoliki, jak trzeba?
Nie zdradzam szczegółów szatni.
Poza boiskiem, kto tę grupę ciągnie, kto najwięcej gada, kto najwięcej zapewnia rozrywki i jaki jest twój stolik, kto jest przy nim najgłośniejszy, możesz się rozwinąć.
E, tak, myślę, że grupa jest nowa i po prostu przyszedł ten czas, żeby no, odmłodzić kadrę, czy po prostu no, dać nowych liderów w wybranych pozycjach. E, a poza boiskiem, no to mój stolik, no myślę, że Buła jest najgłośniejszy, bo on największy, to na siebie naj, najbardziej zwraca uwagę. A tak to, no wiadomo, że Puszka też nie jest za cichy, nie? Ale, ale ja przystaję, że Buła jest, wprowadza dobrą atmosferę, energię, więc ja bym przystał przy nim.
Kto jest atmosfericiem w tej drużynie, w pozytywnym tego słowa znaczeniu? Najgłośniej przy stoliku, a może nie najgłośniej, ale najśmieszniej. Opowiadaj.
My ich obserwujemy, ale, ale żeby aż tak...
Nie można być ciągle pod obserwacją, może być trochę luzu.
Nie, jest rzeczywiście. Wiesz co, jest dużo chłopaków, bo dużo ma poczucie humoru, nie? Jest i Franek, Lewy jest aktywny, Szczena ma niesamowite riposty. Nie, sporo, Skorup. Nie wiem, chyba wymienię wszystkich, szczerze mówiąc. Nie, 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 nie dostrzegam kogoś, okej, jest tam z dwóch, trzech stonowanych, bardziej spokojnych chłopaków z natury, ale reszta to nie powiedziałbym, że oni nie biorą czynnego udziału w tym, że, że są aktywni.
Jest tutaj duża zmiana. Nie wiem, czy to jest zaplanowane, czy po prostu wyszło z natury waszej. Natomiast teraz zawołać was przed treningiem, pogadać minutę, nie ma problemu. Przyjechać na hotel i zrobić rozmowę, nie ma problemu. Jest duża otwartość. I czy to wam pomaga, czy to jest przez was zaplanowane, bo czujemy się wszyscy bliżej tej kadry, też nie ma takiej napinki turniejowej.
Wiesz co, ale my też się czujemy lepiej chyba z tym, tak mi się wydaje. Ja mówię za siebie i, i, i swoje spostrzeżenia na ten temat, ale bo ta kadra jest wasza. A, i, i moja, absolutnie, to moja to jest serduszko już od dłuższego czasu, ale ona ma być taka, ona ma być taka, że, że razem będziemy wygrywać i razem, razem będziemy przegrywać.
Twoja trochę też.
Wiemy, z kim się mierzymy, wiemy, jak, jaka skala trudności, ale w, na swoich warunkach.
Do ciebie mówią, że ty nakręcasz atmosferę w drużynie, więc atmosferycz najlepszy poza tobą to jest kto? Skorup. Skorup, mamy to.
Dobrze wiecie, że powołania na wielki turniej bywają emocjonujące. Wystarczy wspomnieć dwa tysiące szósty rok, powiedzieć hasło Paweł Janas i więcej dodawać nie trzeba. Potem też było kilka zagwozdek, na przykład Franciszek Smuda skreślił Kamila Glika z kadry na Euro dwa tysiące dwanaście i to Kamila Glika, który już był na zgrupowaniu, trenował z kadrą, przygotowywał się do turnieju, ale został odpalony w trójce e, tych piłkarzy, którzy ostatecznie byli nieobecni. A kto teraz powinien odpaść, to możecie napisać w komentarzach. My zapytaliśmy o to dziennikarzy. O kogo ta lista powołanych jest za długa? Kto odpadnie z kadry na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery?
Trudne pytanie, nie spodziewałem się go. Wydaje mi się, że Bartosz Salamon, znaczy ja byłem nieco zaskoczony jego obecnością w szerokiej kadrze, biorąc pod uwagę formę obrońcy Lecha Poznań pod koniec sezonu Ekstraklasy, no bo jakby tak wyjąć kilka ostatnich kolejek, no to, to nie było dobrze.
Może po prostu u Probierza gra się łatwiej niż u Rumaka.
Kontrowersyjna teza. Finalnie myślę, że Bartosz Salamon, myślę, że, że Kuba Kałuziński, bo dosyć oczywisty, oczywisty wybór był dowołany do, do reprezentacji i, i finalnie pewnie go zabraknie. Dzisiaj bym obstawiał, że Kacper Urbański znajdzie się w kadrze na, na Euro. Jakieś pierwsze wrażenie będzie decydować, a wydaje się być pewnym siebie gościem, który się sprawdził w, w drużynie Thiago Motty, rewelacji Serie A. No myślę, że jest to dzisiaj potencjał na, na nowego reprezentanta Polski. Kasper Kozłowski kiedyś jechał na, na Euro, nawet na nim zagrał, więc tym bardziej myślę, że Urbański. No i jakiś napastnik powinien wypaść z tej, z tej piątki napastników.
Lewandowski, Świderski, Milik, Buksa, Piątek. Kto?
Adam Buksa. Jeśli miałbym kogoś wyrzucić dzisiaj, bo Piątek robi liczby, widać, że jest sobą znowu w, w lidze tureckiej. Karol Świderski to jest gość też od czarnej roboty, przede wszystkim dobrze współpracujący z Robertem Lewandowskim, więc myślę, że on na pewno, jego uniwersalność na pewno się bardzo przyda tej reprezentacji, więc Adam, Adam Buksa, tak, tak.
Szczerze mówiąc, nie zazdroszczę Michałowi Probierzowi tej decyzji. Wydaje mi się.
I przekazywania tej informacji.
No tak, bo, bo to rzeczywiście, ja już spotykałem się z taką sytuacją w dwa tysiące szesnastym choćby roku przed Euro we Francji, gdzie jednym z odpalonych był Paweł Dawidowicz. W dwa tysiące dwunastym roku Franciszek Smuda zrezygnował między innymi z Kamila Glika, a wszyscy oni byli na zgrupowaniu takim poprzedzającym turniej. Tutaj jedno nazwisko wydaje się być pewne, czyli Jakub Kałuziński, powołany niejako awaryjnie w ostatniej chwili z młodzieżówki. Z Bartoszem Sliszem wszystko w porządku, więc, więc ta kwestia jest chyba wyjaśniona. Sądzę, że drugim nazwiskiem będzie jeden z napastników, których jest aż pięciu na zgrupowaniu, ale tutaj wybór jest naprawdę bardzo ciężki, bo wiadomo, że choć Michał Probierz chce, byśmy grali, by reprezentacja grała dwoma napastnikami, to miejsce Roberta jest niepodważalne. No i teraz tego drugiego wybierze, myślę, kogoś z trójki Adam Buksa, Karol Świderski i Arkadiusz Milik. Wydaje się na podstawie tego, co było, wydaje się tego, wydaje się na podstawie tego, co było ostatnio, brak Milika w listopadzie i w marcu w Weronie.
To kogo odpalasz?
Na szczęście to trener Probierz będzie odpalał. Ja, tak jak powiedziałem, wymieniłem trzy nazwiska, jedno z nich, myślę, nie znajdzie się wśród powołanych i, i trzecia osoba to chyba ktoś z obrońców. Paweł Bochniewicz, może Sebastian Walukiewicz, którzy no nie pełnili w, u Probierza jakichś nawet drugoplanowych ról w tej chwili. Natomiast bardzo bym chciał jednego, żeby o wszystkim decydowały kwestie sportowe i, i by po prostu ci trzej zawodnicy, których trener nie zabierze na Euro, odpadli, ponieważ przegrali rywalizację, a nie z powodu kontuzji, bo wiemy, że ostatnie turnieje właściwie nie było przypadku takiego, że ktoś, że kogoś by zabrakło z powodu, z powodu urazu.
I na koniec jeszcze krótka ciekawostka. Zastanówcie się przez moment, który klub może być w czołówce, jeśli chodzi o liczbę wychowanków w obecnej reprezentacji Polski. No wiadomo, że Lech Poznań jest pierwszy, aż sześciu. Natomiast kto jest drugi? Który polski klub? Zastanówcie się tak przez trzy, dwa, jeden, a teraz wam odpowiem. Lechia Gdańsk. Kałuziński, Urbański, Frankowski i Dawidowicz. Policzyliśmy, że jesteście jako Lechia Gdańsk, obaj macie ten klub w sercu pewnie, drugim klubem z największą liczbą wychowanków w obecnej reprezentacji. Pierwszy jest Lech, potem Lechia, potem dopiero kolejne kluby. Więc czy wy się w ogóle pamiętacie z Lechii? Czy Dawid może oglądał jakkolwiek, podglądał Kacpra, a czy ty, Kacper, jak miałeś te dziewięć dziesięć lat, pamiętasz, jak debiutował Paweł?
Tak, zawsze Lechia będzie w moim sercu. Jestem gdańszczaninem i tam się urodziłem. Pamiętam, jak, jak wszyscy tutaj, czy Franek, czy tutaj Paweł debiutowali w, w Lechii. Bardzo się cieszymy, myślę, wszyscy, cała czwórka, też Kuba Kałuziński, że, że jesteśmy w czwórkę na tym zgrupowaniu i, i reprezentujemy, można powiedzieć, Lechię.
No, ja teraz chciałem też pogratulować Lechii, bo liczyłem na to, że wejdzie do ligi, więc super, oglądałem ostatni mecz, gratulacje dla was. No i niewątpliwie będę nawet chciał mieszkać po prostu po karierze w Gdańsku, czuję się tam fajnie, jak mam okazję chodzę na mecze, oglądam, więc tak, jest w sercu Lechia.
Sześciu wychowanków z Lecha Poznań w tej kadrze i aż czterech z Lechii Gdańsk.
No, <laughs> to całe odpowiedziałeś sobie już na to pytanie. No rzeczywiście, no Lech Poznań to wiadomo, to, to mocno, no ale historia Lechii, mam nadzieję, że wróci do, do, do wcześniejszych lat, bo zawsze Lechia słynęła z dobrego szkolenia. Teraz ma taki malutki przestój, ale miejmy nadzieję, że wróci.